Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy dławił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności uderzył dzwon. O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie dręczony odtąd wiernie przy tobie mógł trwać. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak.